Hej, witam wszystkich. Obiecałem taki mały tour po wyremontowanej już sypialni, gdzie pojawiło się miejsce na moje popy, ale niestety okazało się, że tych popów zmieści się tylko dwie trzecie. Ale no, jak obiecałem, więc pokazuję. Tutaj część już kolekcji zaczynamy od takich boksów ze szczękami i koszulkiem, ko-, koszulką, bok Pixara, e, dwupak z Mortal Kombat, e, Songbird, Bioshocka, drugi tatusiek, proszę bardzo, e, Goro. A tutaj mamy następny rządek, one stoją sobie na takiej półeczce i proszę, zobaczcie sobie, są tutaj cztery i pół popa do sufitu, a wszystko to jest jeszcze tak zrobione, że no, są tam jeszcze dwa rzędy z tyłu. Dwa, trzy. Trzy rzędy z tyłu. Także tutaj możecie zobaczyć wycinek, część mojej kolekcji. Są tak podobierane pojedynczo z przodu te popy. O, proszę. O, tak się prezentują na tej półce. I jeszcze trochę tutaj takich na końcu w większych boksach. O, robal, dwupaki, e, boksy z podwójnymi, boksy ze szczękami. E, no całość to jest taki, taka, o, zobaczcie sobie, taka długa półka i tak jak mówiłem, z tyłu tam znajdują się jeszcze, jeszcze następne popy, czyli wyciągamy jednego i są tam jeszcze głębiej e, następne. E, zobaczmy tutaj, o, tak to niestety wygląda na tą chwilę. A, o, i tam jeszcze mamy poustawiane następne popy, także no nie udało się ich wszystkich <laughs> wyeksponować tak jak myślałem, ale e, no przynajmniej mają w tej chwili e, swoje miejsce i tak to się prezentuje na dzień dzisiejszy. Reszta jest różnie poustawiana na półkach, także tam sobie wtedy są wyeksponowane takie ostatnie zakupy. Dobra, mam nadzieję, że podobał Wam się wycinek mojej kolekcji. Zapraszam na kanał i do subskrybowania. Hej!